Straszne Dyrdymały prezentują Howard Philips Lovecraft. Zeznanie Randolpha Cartera. Powtarzam wam, panowie, wasze przesłuchanie jest bezowocne. Trzymajcie mnie tu przez wieczność, jeśli wola. Wtrąćcie mnie do więzienia lub skażcie na śmierć, jeśli potrzebujecie ofiary dla przebłagania ułudy, którą zwiecie sprawiedliwością. Ja nie umiem dodać nic ponad to, co już powiedziałem. Wszystko, co pamiętam, zeznałem w największej zgodzie z prawdą. Niczego nie przekręciłem ani nie ukryłem. Jeśli zaś cokolwiek pozostało niejasne, winne jest temu jedynie chmurne omrocze, jakie spowiło mój umysł, oraz mgławicowa natura z gruz, które to omrocze na mnie ściągnęły. Powiadam raz jeszcze, nie wiem, co spotkało Harleya Warrena. Myślę wszelako, wręcz mam nadzieję, że pogrążył się w ukojonym zapomnieniu, o ile gdziekolwiek istnieje rzecz tak błogosławiona. Prawdą jest, że od lat pięciu byłem jego najbliższym przyjacielem i częściowym wspólnikiem jego straszliwych badań wiodących w nieznane. Nie zaprzeczę, choć pamięć moja jest zatarta i niepewna, że ten wasz świadek mógł widzieć nas razem, jak mówi przy rogatce Gainesville, gdyśmy o wpół do dwunastej tamtej okropnej nocy szli w stronę wielkich cyprysowych bagien. To, żeśmy nieśli latarnie elektryczne, szpadle i osobliwy zwój kabla z podłączonymi urządzeniami, mogę nawet potwierdzić. Wszystkie te rzeczy odegrały bowiem swą rolę w owej jedynej ohydnej scenie, która wraziła się w moją rozedrganą pamięć. Lecz jeśli chodzi o to, co działo się później oraz dlaczego następnego ranka znaleziono mnie samotnego i oszołomionego na skraju bagna, muszę stwierdzić raz jeszcze. Nie wiem o tym nic prócz tego, co mówiłem wam kilkakroć.
Powiadacie, że ani na bagnach, ani w ich pobliżu nie ma nic, co mogłoby posłużyć za scenerię tego przeraźliwego zdarzenia. Odpowiadam, nie wiem nic ponad to, co widziałem. Mógł to być zwit lub koszmarny sen. Żywię gorącą nadzieję, że był to zwit lub koszmarny sen. Lecz to już wszystko, co mój umysł przechował z owych wstrząsających godzin, jakie nastąpiły, gdyśmy zniknęli już z oczu ludzkich. Czemu zaś Harley Warren nie wrócił, wyjaśnić mógłby tylko on sam lub jego cień, lub pewna nienazwana rzecz, której opisać nie umiem. Jak powiedziałem wcześniej, przedmiot dziwacznych dociekań Harleya Warrena był mi dobrze znany. W pewnej mierze ja także go zgłębiałem. Z jego ogromnej kolekcji dziwnych, rzadkich ksiąg na zakazane tematy przeczytałem wszystkie, które napisane były w znanych mi językach. Było ich wszakże niewiele w porównaniu z tymi w językach, jakich nie rozumiem. Większość, jak sądzę, była po arabsku, a natchniona przez czarta książka, którą ściągnęła nań zgubę, książka, którą wyniósł w swej kieszeni ze świata, złożona była znakami, jakich nigdy w życiu nie widziałem. Warren nigdy mi nie mówił, co było w niej napisane. Jeśli chodzi o materię naszych badań, czyż muszę powtarzać, że nie całkiem już ją pojmuję? Mam to zresztą za okoliczność miłosierną. Było to bowiem studia straszliwe. Skłaniała mnie zaś do nich raczej podszyta niechęcią fascynacja niż szczere upodobanie. Warren zawsze dominował nade mną. Czasem się go bałem. Pamiętam, o jaki dreszcz przyprawił mnie wyraz jego twarzy w noc przed owym okropnym zajściem, gdy nieustająco wykładał mi swą teorię objaśniającą, dlaczego niektóre zwłoki nigdy nie ulegają rozkładowi, lecz spoczywają jędrne i tłuste w grobach przez tysiąc lat. Ale teraz już się go nie boję, bo podejrzewam, że poznał okropności nieosiągalne dla mej wiedzy. Teraz boję się o niego.
Mówię raz jeszcze. Nie potrafię określić dokładnie, jaki tamtej nocy przyświecał nam cel. Miał on, rzecz jasna, wiele wspólnego z książką, którą niósł ze sobą Warren. Owym starożytnym dziełem napisanym niemożliwymi do rozszyfrowania znakami, które miesiąc wcześniej dotarło doń z Indii. Przysięgam wszelako, że nie wiem, co spodziewaliśmy się znaleźć. Wasz świadek powiada, że widział nas o wpół do dwunastej przy rogatce Gainesville, gdy zmierzaliśmy w stronę wielkich cyprysowych bagien. Może to i prawda, nie pamiętam dokładnie. W moją duszę wryły się tylko jeden obraz, jedna scena. Godzina zaś musiała być późna, grubo po północy. Niknący sierp księżyca stał bowiem wysoko na omglonym nieboskłonie. Miejscem, ku któremu zdążaliśmy, był starożytny cmentarz. Tak starożytny, że drżałem na widok wielorakich oznak pradawności jego dziejów. Leżał w głębokiej, wilgotnej kotlinie porośniętej gęstwą traw, mchów oraz osobliwie płożącego się zielska i wypełnionej ulotnym fetorem, który w mej jałowej fantazji określiłem absurdalnie jako woń gnijącego kamienia. Na każdym kroku napotykaliśmy oznaki zapuszczenia i rozpadu. Prześladowała mnie myśl, że Warren i ja jesteśmy pierwszymi żywymi istotami, jakie zakłóciły tę śmiertelną ciszę wieków. Ponad skrajem doliny nikły, niknący księżyc przezierał przez cuchnące opary, które zdawały się bić z nieodkrytych katakumb. W jego słabych, chwiejnych promieniach dostrzegałem odrażające zbiorowisko starożytnych płyt, urn, nagrobków i fasad mauzoleów, kruszejących, porośniętych mchem, pokrytych plamami wilgoci i po części zasłoniętych rozbuchaną ponad miarę niezdrową roślinnością. Z mojej własnej obecności w tej strasznej nekropolii zdałem sobie wyraźniej sprawę wówczas, gdyśmy z Warrenem przystanęli przed jakąś na poły zrujnowaną mogiłą i zrzuciliśmy z barków brzemię, którym, jak się zdaje, byliśmy obładowani.
Dopiero teraz spostrzegłem, że przyniosłem ze sobą latarnię elektryczną i dwa szpadle. Mój towarzysz zaś był zaopatrzony w podobną latarnię oraz przenośne urządzenie telefoniczne. Z naszych ust nie padło ani jedno słowo. Miejsce i treść naszego zadania wydawały się nam bowiem znajome. Niezwłocznie chwyciliśmy szpadle i jęliśmy zdzierać trawę, chwasty oraz luźną ziemię z płaskiego, archaicznego grobowca. Odsłoniwszy całą powierzchnię złożoną z trzech potężnych granitowych płyt, odstąpiliśmy kilka kroków do tyłu, by przyjrzeć się tej mogilnej scenerii. Warren przeprowadzał też chyba w myślach jakieś obliczenia. Po chwili zbliżył się z powrotem do grobu i posługując się szpadlem jak dźwignią, usiłował podważyć płytę leżącą najbliżej kamiennej ruiny, która w swoim czasie mogła być nagrobnym pomnikiem. Nie udało mu się. Dał więc znak, bym przyszedł mu z pomocą. Połączywszy siły, obluźniliśmy wreszcie płytę. Dźwignęliśmy ją do góry i przechylili na bok. Pod płytą ukazał się czarny otwór, z którego buchnął wiew miazmatycznych gazów, tak smrodliwych, że zdjęci zgrozą odskoczyliśmy do tyłu. Wszelako po chwili zbliżyliśmy się ponownie do czeluści i stwierdziliśmy, że wyziew stał się znośniejszy. W świetle latarni ujrzeliśmy szczyt kamiennych schodów, ociekających jakąś wstrętną posoką z wnętrza ziemi i wilgotne ściany pokryte skorupą saletry. Tu moja pamięć po raz pierwszy notuje wymianę słów. Warren, który wydawał się osobliwie nieporuszony przez zatrważające otoczenie, wreszcie odezwał się do mnie swym miękkim tenorem. Przykro mi, ale muszę cię prosić, byś został na powierzchni. Byłoby zbrodnią pozwolić komuś o tak kruchych nerwach zejść na dół. Nie wyobrażasz sobie nawet po tym wszystkim, coś przeczytał i co ci powiedziałem, jakie rzeczy tam zobaczę i zrobię. To upiorna robota, Carter. Wątpię, czy ktoś, kto nie ma nerwów ze stali, zdołałby w niej wytrwać oraz wrócić na górę żyw i o zdrowych zmysłach. Nie chcę cię urazić. Bóg jeden wie, jak bardzo byłbym rad mieć cię tam u swego boku. Odpowiedzialność jest jednak poniekąd po mojej stronie. Nie mógłbym sprowadzić takiego kłębka nerwów jak ty na prawdopodobną śmierć i zatratę zmysłów. Powiadam ci, nie wyobrażasz sobie, jak ta rzecz naprawdę wygląda.
Obiecuję ci jednak, będę cię powiadamiał przez telefon o każdym swoim kroku. Jak widzisz, mam tyle kabla, że starczyłoby go do środka ziemi i z powrotem. Wciąż słyszę w pamięci te chłodno wyrzeczone słowa. Wciąż też pamiętam, jakie czyniłem mu wymówki. Zdaje się, że rozpaczliwie chciałem towarzyszyć swemu druhowi w tych mogilnych otchłaniach. On jednak okazał się nieczuły i nieugięty. W pewnej chwili zagroził, że jeśli nadal będę nalegał, odwoła całą ekspedycję. Groźba okazała się skuteczna, bo tylko on miał klucz do owej rzeczy. Wszystko to ciągle pamiętam, choć nie wiem już, jakiej właściwie rzeczy szukaliśmy. Uzyskawszy moją niechętną zgodę na udział w swym planie, Warren podniósł zwój kabla i podłączył aparaty telefoniczne. Na jego skinienie głowy wziąłem jeden z nich i usadowiłem się pod sędziwym, odbarwionym kamieniem nagrobnym nieopodal świeżo odsłoniętego otworu. Następnie Warren uścisnął mi dłoń, zarzucił zwój kabla na ramię i zniknął we wnętrzu tej nieopisanej kostnicy. Przez chwilę widziałem jeszcze poblask jego latarni i słyszałem szuranie kabla kładącego się za nim na ziemię. Światło jednak wkrótce zgasło nagle, jak gdyby za zakrętem schodów. Tak samo nagle ucichł też dźwięk. Zostałem sam, lecz przywiązany do nieznanej otchłani owymi magicznymi sznurami, których izolowana powierzchnia zieleniła się w wysilonych promieniach niknącego półksiężyca. W głuchej ciszy tego wiekowego i opuszczonego miasta umarłych umysł mój wysnuwał z siebie najupiorniejsze fantazje i ułudy. Miałem wrażenie, że groteskowe stele i pomniki przybierają jakąś ohydną, na poły rozumną osobowość. Bezkształtne cienie jakby czyhały w co mroczniejszych zakątkach, zarośniętych zielskiem kotliny i niczym w jakiejś bluźnierczej, uroczystej procesji przemykały wśród portali kruszejących grobowców na stokach. Cienie, które nie mogły powstać w bladej poświacie spozierającego nikle księżyca. Raz po raz spoglądałem na zegarek, świecąc sobie elektryczną latarnią i z gorączkowym niepokojem przyciskałem do ucha słuchawkę telefonu.
Przez górą kwadrans nie słyszałem wszakże niczego. Nagle z aparatu dobyło się cichutkie szczęknięcie. Z napięciem wywołałem więc przyjaciela. Byłem przelękły, ale i tak nie spodziewałem się usłyszeć słów, które dobiegły z tego niesamowitego lochu, wypowiedzianych, strwożonych i łamiącym się głosem, jakiego nigdy nie słyszałem z ust Harleya Warrena. Ten, który ledwie przed chwilą tak spokojnie mnie opuścił, wołał teraz spod ziemi drżącym szeptem, bardziej przejmującym niż najdonośniejszy wrzask. Boże, gdybyś mógł zobaczyć to, co ja widzę! Nie mogłem wydusić z siebie odpowiedzi. Zaniemówiłem, mogłem tylko czekać. Potem znów rozległy się rozgorączkowane tony. Carter! To straszne, potworne, nie do wiary. Tym razem głos mnie nie zawiódł. Wybuchnąłem do słuchawki strumieniem pełnych ekscytacji pytań. Ze zgrozą powtarzałem: Warren, cóż to takiego? Cóż to takiego? Ponownie dobiegł mnie głos przyjaciela, wciąż ochrypły od strachu i jeszcze wyraźniej zabarwiony rozpaczą. Nie mogę ci powiedzieć, Carter. To nazbyt przekracza zdolność pojmowania. Nie śmiem ci powiedzieć. Nikt nie przeżyłby tej wiedzy. Wielki Boże. Nigdy, nigdy mi się nawet coś takiego nie śniło. I znów cisza, przerywana bezładnym już potokiem mych rozedrganych dopytywań. Potem krzyk Warrena, teraz już podszyty najdzikszym przerażeniem. Carter, na miłość boską, zasuń płytę na miejsce i uciekaj. Jeśli możesz, szybko, rzuć wszystko i uciekaj stamtąd. To twoja jedyna szansa. Rób, co mówię, i nie każ mi tego wyjaśniać. Słyszałem go, lecz stać mnie było jedynie na powtarzanie szaleńczych pytań. Wokół siebie miałem grobowce, cienie i mrok, pod sobą jakieś niebezpieczeństwo przekraczające zakres ludzkiego pojmowania. Mój przyjaciel był jednak w jeszcze większych opałach. Mimo strachu czułem niejasną urazę, że uznał, iż zdolny byłbym opuścić go w takich okolicznościach.
W słuchawce rozległo się kolejne szczeknięcie, a po krótkiej pauzie żałosny krzyk Warrena. W nogi! Na miłość boską zasuń płytę! I w nogi! Carter! Chłopięca gwara w ustach mego wyraźnie wstrząśniętego towarzysza przywróciła mi przytomność umysłu. Opanowałem się i zawołałem zdecydowanie. Warren, weź się w garść! Schodzę na dół! Na dźwięk tej propozycji głos mego rozmówcy zmienił się jednak w krzyk krańcowej rozpaczy. Nie! Nic nie rozumiesz! Za późno już! I to moja wina! Zasuń z powrotem płytę i uciekaj. Ani ty, ani nikt inny już tu nie poradzi. Głos zmienił się znowu. Tym razem złagodniał i wypełnił się beznadziejną rezygnacją. Wciąż jednak pobrzmiewał w nim niepokój o moją osobę. Szybko! Zanim będzie za późno. Próbowałem na niego nie zważać. Próbowałem zwalczyć paraliż, który mnie opanował, spełnić obietnicę i pospieszyć mu z pomocą. Lecz kiedy znów rozległ się jego szept, wciąż jeszcze tkwiłem w okowach najczystszego przerażenia. Carter, pośpiesz się! To na nic. Musisz uciekać. Lepiej ty sam niż my oboje. Płyta. Pauza. Kolejne szczęknięcie i znów słaby głos Warrena. Już prawie po wszystkim. Nie utrudniaj sprawy. Nakryj te przeklęte schody i ratuj się. Tracisz czas. Żegnaj. Carter. Nie zobaczymy się więcej. Tu szept Warrena załamał się. Wezbrał w nim płacz. Ten zaś stopniowo przerodził się we wrzask nabrzmiały całą zgrozą wieków. Przeklinam te diabelstwa! Legiony! Mój Boże, w nogi! W nogi! W nogi!
Po tych słowach zapadła cisza. Nie wiem, ile nieskończonych eonów przesiedziałem osłupiały, szepcząc, mabrocząc, wołając i wrzeszcząc do słuchawki. Eony mijały, a ja raz po raz szeptałem, mamrotałem, wołałem, ryczałem, wyłem. Warren, Warren, odpowiedz mi. Jesteś tam? A potem dotarła do mnie najgorsza z tych wszystkich zgróz. Rzecz nie do wiary, nie do pomyślenia, omal nie do wypowiedzenia. Wspomniałem już, że zdawały się mijać eony, od kiedy Warren wywrzeszczał do mnie ostatnie rozpaczliwe ostrzeżenie, już tylko moje krzyki mąciły ohydną ciszę. Po chwili jednak w słuchawce znów rozległo się szczeknięcie. Wytężyłem więc słuch. Zawołałem ponownie. Warren, jesteś tam? Odpowiedzi usłyszałem zaś właśnie ową rzecz, która spowiła mój umysł w omroczu. Nie próbuję, panowie, pojąć, czym była ta rzecz, ten głos. Próżno też siliłbym się na jej szczegółowy opis. Już pierwsze słowa pozbawiły mnie bowiem przytomności i wytworzyły w mym umyśle pustkę, która sięga aż do chwili mego przebudzenia w szpitalu. Cóż mogę rzec? Że był to głos głęboki, pusty, galaretowaty, daleki, nieziemski, nieludzki, bezcielesny? Cóż mogę rzec? Był to kres moich przeżyć i jest to także kres mojej opowieści. Usłyszałem go i nie wiem, co działo się potem. Usłyszałem go, gdym siedział skamieniały na tym nieznanym cmentarzu w kotlinie, wśród kruszejących stel i rozsypujących się nagrobków, rozkrzewionej roślinności i miazmatycznych oparów. Usłyszałem go wyraźnie z najgłębszych czeluści tego zatraconego, otwartego grobowca, przyglądając się, jak bezkształtne, trupożercze cienie tańczą pod przeklętym, niknącym księżycem. A oto co powiedział. Ty, głupcze, Warren nie żyje.